Chcesz zgarnąć w bonusie pay-per-view na dwie następne gale Fame? Wejdź na unlock kropka now i odbierz pay-per-view w promocji.
Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Panie i panowie, razem ze mną święty Mateusz, nie taki święty.
Siemaneczko, witam serdecznie.
Święty by nie bił, a ty dzisiaj powiem ci, stary, tylko zacznę.
Słuchaj, no jestem...
Szapoba, zajebista walka z Alberto, internet oszalał.
Wiesz co, no troszkę wiadomo, jestem niespełniony. Od pierwszego ciosu dostać klejnoty to to jest trochę słabe. Odechciewać się walczyć. Wiadomo, że tylko cała taktyka mi się pop***ła, za przeproszeniem.
Przez tego kopa?
Przez ten kopa, wiesz, no taka od razu już kur... odechciewać się wszystkiego. Zresztą chyba sam wiesz, jak to jest dostać w jaja.
Każdy chyba raz w życiu dostał przynajmniej, nie?
No, no ja przynajmniej dostałem dwa, yy, więc yy, no co mam ci powiedzieć, troszkę bezmyślnie yy, walczyłem. To za, za dużo musiałem za nim biegać, yy, nie dał się da, dojść do siebie. No jestem po prostu, mam urażoną taką dumę sportowca, ale wiadomo, po dziewięciu latach przerwy, po trzech miesiącach trenowania, no dałem z siebie całe serducho, jakie, jakie po prostu mam.
To słuchaj, ale Alberto taki miał być na pewno. Ja się innego Alberto nie spodziewałem, że będzie kąsał, kopał, tu będzie bił, jakoś dziwnie rzucał.
Że od razu, będzie, od razu yy, rozumiem, że takiego się spodziewałeś, że będzie kopał w jaja?
Kopał w jaja to nie, ale że będzie kopał na pewno się spodziewałem.
No tak, wiadoma sprawa, no to jest sport. Szkoda właśnie, że od pierwszej rundy ktoś się odbiera właśnie e, energię, którą po prostu czerpiemy z tych jaj.
No tak, e, wiesz, o ja tutaj nie chcę tam też nikogo bronić, ale no, no to też nie był faul intencjonalny, no niechcący kopnął. To też trzeba mu, no chyba ten przyznać.
No niech tak będzie, wiesz. Wiadoma sprawa, no niech będzie, że...
To chyba, że uważasz, ten chyba, że uważasz inaczej.
Wiesz co, no ogólnie fajnie tak wystartować, żeby odebrać chęci walki swojemu rywalowi, nie? Po dwóch kopach w jaja nie dostać nawet jednego ostrzeżenia. No nie wiem, no jak tam było to w umowie, nie wczytywałem się najwidoczniej zbytnio. No dałem z siebie wszystko. Yy, wiadomo, żałuję pewnych kwestii tutaj odnośnie mojej taktyki, ponieważ no, byłem wyłączony całkowicie, gdzieś nawet nie słuchałem swojego narożnika. Po prostu walczyłem serduchem bardziej, yy, żeby po prostu ukazać prawdziwego siebie.
Nie no, walka była genialna, stary, naprawdę to była do tej pory na razie najlepsza walka na całej gali. Jesteśmy przy walce pań, jak coś widzowie, bo nie wiemy, co też będzie dalej, bo może ktoś tam jeszcze tam, wiesz, odpali większe rakiety. Mocno bije Alberto, że tam przysiadłeś kilka razy?
Wiesz co, to, no co mam ci powiedzieć, wiesz, gdzieś łączyłem nogi yy, za przeproszeniem, gdzieś dostałem na tą żuchwę, wiadomo, żuchwa jest taka, że jak ją delikatnie naruszysz, to po prostu no, odcina delikatnie.
No tak, jeżeli czysto trafisz, no to oczywiście.
A że wpadałem troszkę, wiesz, zbyt chaotycznie, bo cały czas musiałem za nim gonić, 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 bo taką miał tak najwidoczniej taktykę y, uciekania przede mną. No niestety, to, to była moja, że tak powiem, wina, moja nieuwaga i wpierdolę się za przeproszeniem w jego pułapkę.
No ale ty musiałeś się spodziewać, że będziesz go musiał gonić. No ja nie wyobrażałem sobie innego w ogóle jakiegoś takiego scenariusza, gdzie e, to on by musiał gonić ciebie, że to ty byś uciekał i tylko gdzieś tam bił, wiesz, ten spoza dystansu.
No wiadoma sprawa, wiesz, też gdzieś tam jednorazowo odczułem, że tam po prostu siadło mi yy, jeden z sierpowych.
Tak, też trafiłeś.
Byłem pewien, że już kurwa nie wstanie, no <laughs> ale, ale jednak Alberto ścisnął portki, no i wstał. No co mam ci powiedzieć, no, moje pierwsze koty za płoty. Myślę, że dałem z siebie całe serducho. Myślę, że było fajnie się to oglądało i czekamy na kolejne propozycje.
Z tego co wiem, Alberto też tam jest mocno poobijany, także to też, wiesz, tam na pewno nie zostawiłeś e, go w stu procentach zdrowia. E, bardzo też taki wyniszczający pojedynek. A właśnie wtedy, kiedy go trafiłeś, wtedy, kiedy Alberto był liczony, myślałeś, tak, że już nie wstanie?
Wiesz co, no, no gdzieś tam widziałem, że gdzieś tam odłączyłem go dość mocno, wiesz. No taki jest sport, wiesz, czujesz, kiedy coś wejdzie dobrze. Wiadomo, że tutaj było za dużo chaoty, za, za bardzo mocno chaotycznie walczyłem w tej walce. Ja nigdy tak mocno chaotycznie nie, nie walczyłem, żeby cały czas wchodzić za mocno, bezmyślnie, bez ciosów. Po prostu chciałem go, za przeproszeniem, upierać jednym ciosem. A to nie tak walka powinna wyglądać, no ale dałem z siebie ile mogłem, nie?
Słuchaj, bo spotkałem się z takim komentarzem gdzieś tam na Twitterze, widziałem na Xie, że Mateusz nie zrobił żadnego progresu od, od tego sparingu, powiedzmy, z Szachtą. Jak to wyglądało? E, możesz powiedzieć, że jesteś lepszym zawodnikiem niż, niż byłeś wtedy, bo dużo osób zarzucało ci, że wiesz co, że byłeś troszkę może zbytnio taki ociężały w tej walce.
Wtedy, wtedy praktycznie mówiąc, wiesz co, no, każdy sobie, wiesz, może oceniać po swojemu.
Mhm.
Ja dałem się wszystko. Wiadomo, że tak jak wspomniałem, za bardzo, że tak powiem, chciałem urwać jemu głowę. Bezmyślnie gdzieś tam wchodziłem w jego taktykę, w jego zabawę, w jego ucieczkę. No po prostu wdałem się w, w tak zwaną pułapkę.
A, e, powiedz mi, a to, co się wydarzyło wczoraj, weszło trochę do głowy? Miało to wpływ na to wszystko? Już teraz możemy o tym pogadać normalnie.
Nie, ja, ja na luźno to przyjmuję. Wiem, że tutaj, wiesz, po częściowo, częściowo jest to y, gra aktorska, wiadomo, że każdy chce wejść sobie do głowy, żeby troszkę zrujnować każdemu plan.
No oczywiście.
No bo to tak to funkcjonuje siłą rzeczy. Na świecie też tak to funkcjonuje. Także nie, nie, nie dotknęło mnie to.
Wydaje się, że też dla ciebie jedno z gorszych losowań, co? Teraz można o tym tak powiedzieć, że ty wolałbyś chyba takiego bijoka, nie wiem, nawet Marcin Sianos, który też miał problem właśnie z ustrzeleniem Mahmuda, który kąsał go i tam jak komar biegał.
No wiesz, nie byłem w stanie jeszcze tego, że tak powiem, przejrzeć, nie oglądałem tego, więc nie, nie mogę też oceniać.
Tak, ale chodzi mi, że tobie chyba bardziej pasowałby bijok, który z tobą stanie i będzie się bił.
Wiesz co, nie ma to znaczenia, po prostu To są moje pierwsze koty za płoty, tak jak już cały czas wspominam. E, wiesz, ja jestem dopiero trzy miesiące w treningu po dziewięciu latach przerwy. Gdzieś tam sobie trenowałem w międzyczasie, ale też i operacje kręgosłupa, gdzieś tam powroty do zdrowia. No wiem o tym, że teraz będę cały czas w gazie, wiem o tym, że cały czas będę w treningu.
No, spokojnie.
Cały czas w treningu, więc na pewno będziecie widzieć Mateuszka nieco lepszego z zawodów na zawody, jak mnie tylko będziecie brali na takie gale.
A powiedz mi, e, kto teraz? Kogo byś sobie życzył? Kogo byś sobie życzył teraz w klatce? Bo ja już strzelam, że teraz super fight, turniej, to...
No wiadomo, że chciałbym <clears throat> rewanżu z Szachtą. Zresztą sam mi powiedział, że jak dam dobrą walkę z Alberto, no to przyjmie to.
No walka była dobra.
Więc mi się wydaje, że no ludzie, tak jak właśnie wspominasz, dużo o tym mówią, dużo o tym piszą, więc mi się wydaje, że ten Szachta powinien dać mi tą opcję, że tak powiem, rewanżu za tą, że tak powiem, niepotrzebną sytuację, o której sam mówisz, że żałuję.
Ja wiem, tylko że jakbyście pewnie mieli podobną sytuację między wami jak wtedy, to pewnie byłoby bliżej tego pojedynku. Ostatnio na konferencji <laughs> moim zdaniem trochę spaliliście temat e, tej walki.
Wiesz, wiesz co, ja po prostu nie jestem człowiekiem konfliktowym.
Mhm.
Wtedy on po prostu był taką, że tak powiem, o, takim człowiekiem, który po prostu daje taką złą energię od siebie. Ja zawsze staram się być tym dobrym człowiekiem, choćby ktoś mi depnął na odcisk, no ale on jest po prostu, no nie wiem, człowiekiem o kilku twarzach i chciałbym, że tak powiem, zrewanżować się jemu za to, co zrobił i za to, <clears throat> że musiałem się na policji przez niego opowiadać.
Co ty gadasz?
No jak inaczej, przecież no, policja nie chciała, żeby chłopak miał pierwszą walkę, ja wszystkich odmawiałem na niego, że na jego, po prostu, żeby chłopaka nie wpierdolił w pasiaki.
To, to ty miałeś gdzieś jakieś... Ty byłeś na policji przez tę spinę?
No oczywiście, że tak, no. Chcieli mnie ściągać na Katowice, ale ściągnęli mnie w Gorzowie. No i po prostu musiałem się, że tak powiem, no wiesz, odmawiać im zeznań wszystkich, które po prostu były na szacht niekorzyść.
A Szachta też był, czy nie na policji wtedy? W tej sprawie?
No nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
No nie wiedziałem o tym.
No to już wiesz.
No, okej. Czyli przez niego musiałeś zeznawać, tak?
Wiesz co, dlatego też nagrałem sobie chyba wideo na telefonie, żeby kiedyś mi nie powiedział, że się rozjebałem na niego.
No.
Yy, że odmawiam tych wszystkich zeznań.
Okej.
Yy, to właśnie było po tej sytuacji właśnie wtedy w Katowicach.
No. No nieźle, nieźle. Ja powiem ci szczerze, jestem w szoku.
Czyli wiesz, jak ktoś jest tak charakterny jak on, wiesz, trzyma się swoich zasad, ja się trzymam swoich zasad. Yy, tak jak powiedziałem, ja się na niego nie rozkraczyłem, słowa na niego nie piskłem, więc niech on się trzyma swoich zasad. Ja dałem dobrą walkę, mi się wydaje, z Alberto, więc niech on przyjmie teraz walkę ze mną.
No słuchaj, powiem ci szczerze, że jestem e, teraz zaskoczony. Ale dobrze, słuchaj, no jest jakaś historia, zobaczymy. Ja bym ciebie jeszcze zobaczył ewentualnie z Glebą.
Wiesz co, no w przyszłości na pewno. Dajcie mi się troszkę rozwinąć. Może tak powiem, dopiero, że tak powiem, wchodzę na obroty, nie?
Wchodzisz na obroty. Słuchaj, dobrze cię było tutaj widzieć. Widzowie, Święty Mateusz, bardzo dobry pojedynek. Eee, widzimy się, na pewno się widzimy.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, Mati.
Dobrego wieczoru.